Dzień dobry, PRO metody na przeszkody i ponownie Łukasz Wańczyk. Dzisiaj Ultimate Cliffhanger, jakby powiedzieli Sasuke, a Cliffhanger po naszemu. Czyli już przeszkoda z poziomu ninja. No i tu oddaję stery Łukaszowi, który wie, jak się w ogóle do tego zabrać, a potem jak trenować, co ćwiczyć, co tu będzie przydatne.
Od razu na wstępie może, że traktuję tą przeszkodę jako przeszkodę dla średnio zaawansowanych, jak i nie dla zaawansowanych. Na pewno nie polecałbym tej przeszkody osobom początkującym. Musimy najpierw się mocno wzmocnić, szczególnie chodzi o chwyt, o palce. Można sobie naprawdę zrobić krzywdę, podchodząc do tego nieprzygotowanym, więc średnio zaawansowani, jak i nawet nie osoby zaawansowane. Jeśli chodzi o taki trening przygotowujący do tego, no to na początku można sobie popróbować zwykłego wiszenia, czyli wzmacniania w zwisie, zwisie biernym, zwisie nawet aktywnym. Oczywiście zależy to od wielkości krawędzi, bo wiadomo, można wiszeć na krawędzi, która ma 5 cm, a dużo trudniej będzie, jeśli to robimy na krawędkach takich spinaczkowych 2, nawet 1,5 cm czy centymetr. Więc na pewno, jeśli chcecie zacząć, zacznijcie od trochę większych krawędzi. Tutaj akurat mamy 3,5, 4,5, są takie mniejsze, 3 cm, więc starajcie się na początek wybrać takie większe, z którym nie będziecie mieć problemu. No i takim podstawowym treningiem wzmacniającym chwyt to jest na przykład zrobić sobie serię. Tutaj akurat na tablicy mamy za tobą, Jurek, rozpisany trening właśnie chwytu, który można wykonać na tych krawędziach. Robimy na przykład 6 serii, 10 sekund zwisu, 10 sekund odpoczynku. No i wybieramy sobie grubość krawędzi i po prostu wisimy 10 sekund. Aktywne barki i 10 sekund przerwy. I to jest powiedzmy jedna seria. I takiej serii można sobie zrobić 10. Czyli to jest jakby taki przygotowujący trening do tego. Później z tego można sobie wyjść na przykład do zwykłego podciągania, czyli to, co mówiliśmy w poprzednich odcinkach, w tym odcinku pierwszym, czyli powiedzmy siła ogólna to jest w podciąganiu, to jest podciąganie na drążku, a siła specjalistyczna to może być właśnie podciąganie na takich krawędziach. I to właśnie miałem na myśli, czyli możemy wykonywać na różnych krawędziach po prostu serię podciągnięć. Czyli stąd Wykonujemy sobie podciągnięcia i tutaj można zrobić nachwyt, można zrobić podchwyt, czyli wariant taki, hop, w ten sposób. Kolejnym takim ćwiczeniem, który już jakby bardziej nas zbliża do pokonywania cliffhangera, do przechodzenia, to są na przykład podciągnięcia z wyciąganiem jednej ręki na przykład do góry. Wiadomo, że stopniem trudności będzie odległość też tych jakby krawędzi. Czyli jeśli będzie mniejsza odległość, tak jak tam na tamtej tablicy, to będzie łatwiej. Im większa odległość, będzie trudniej. Ale na przykład możemy sobie na początku zrobić seryjki z wyciąganiem jednej ręki, ze schodzeniem. Wyciąganiem jednej ręki, dokładaniem i schodzeniem. Oczywiście robimy to na prawą, tak samo na lewą rękę. I moment wejścia może być, też można to jeszcze podzielić, moment wejścia może być na proste ręce, albo moment wejścia może być na zgięte na bloku. Także różne tutaj warianty, różne miksy. No i pokażę jakby po kolei kilka z nich. Czyli stąd prawa, lewa. Dokładamy drugą, hop, schodzimy, myk. Oczywiście to samo robimy na drugą rękę, tego już nie będę robić, albo wejścia na bloku, czyli na zgiętych. Czyli to są takie podstawowe gdzieś tam ćwiczenia na początek. No jak mamy już to opanowane, no to możemy zabrać się do konkretu, czyli do przejścia. Oczywiście tutaj układ tego może być różny. I tutaj na przykład, wracając do poprzednich odcinków, możemy sobie wykorzystać technikę, powiedzmy pierwszą bokiem. Tak jak przechodziliśmy na ringach, wykorzystując swing, dokładając ręce, odkładając, dokładając, odkładając. Dokładnie tak samo można przejść właśnie cliffhangera, czyli z lekkim bujaniem. Jeśli ktoś chce, można to zrobić szybciej na bloku z pracą rowerka, czyli szybciej pracujemy nogami. To też wiadomo zależy od odległości chwytów, także tutaj można albo jedną, albo drugą technikę. No i teraz spróbuję zaprezentować może całe przejście ze swingiem. I tak to właśnie wyglądało.
Pogratulował. Ja jestem na tym etapie podciągania się Na cliffhangerze właśnie w ten sposób, nachwytem i podchwytem. No i tak 5-6 podciągnięć na ten moment jestem w stanie zrobić na takim 4,5-5 cm. No więc myślę, że kto wie, kto wie, może tego już bym był w stanie przejść. Ale właśnie wprowadzałem bardzo powoli, ze względu też na to, że no te wszystkie takie malutkie ścięgienka, które są w palcach, no to one są obciążane podczas takich zwisów. No i jak się za dużo tego naraz wprowadzi, no to one się mogą przeciążyć i to potem jak czytałem te artykuły wspinaczkowe, jak ludzie właśnie to...
Dokładnie, mogą być problemy z palcami, troczkami, ze ścięgnami, ze stawami, także to jest...
Także to powoli, ja to wprowadzam bardzo, bardzo powoli i tak ostatnie tam, nie wiem, nawet chyba 2 lata, tak sobie powolutku gdzieś tam na klatce, na schodach najpierw ten, gdzieś te krawędzie, żeby to jest taki chwyt, który raczej ostrożnie, niech się to powoli buduje, bo to no jest to ryzykowne.
Dokładnie. Jeszcze jedną rzecz, którą sobie przypomniałem, na przykład, która może się pojawić gdzieś tam w następnych odcinkach, edycjach Ninja Warrior, to są nie tylko przejścia, ale już przeskoki. Poprzez obrót, na przejście na podchwyt, nachwyt z obrotem, ze skokiem, to też są takie boczne.
Boczne przeskoki też są, bo czasami te są tak daleko, że nie da się.
Dokładnie, że trzeba skoczyć. To są kolejne gdzieś tam elementy, kolejny level, który można sobie ćwiczyć i ja na przykład zaczynałem ten element ćwiczyć po prostu poprzez wyskok, tak jak mamy na przykład Salmon Ladder, wyskok drążkiem, to tak samo tutaj wykonywałem sobie przeskoki z dolnego na górny. Oczywiście mniejsza na początek odległość, później coraz większa. Także moment skoków, no i później moment skoków, tak jak mówiłeś, bocznych, albo skoków z obrotem, albo skoków poprzez obrót, czyli na przykład obracamy się na podchwyt, hop, i stąd sobie próbujemy się rozhuśtać, hop, łapiąc kolejny element, czyli to jest jakby powiedzmy kolejny level. Wszystkie rodzaje skoków, dynamicznych ruchów.
No i jak ktoś by sobie chciał potrenować takie, to właśnie u Łukasza, po pierwsze Szkoła lotu Spidermana, to jest jedna sprawa, polecam całym sercem.
Zapraszam.
Druga sprawa, no to właśnie taka infrastruktura, gdzie będzie można po prostu potrenować tego typu rzeczy. No najlepsza w tym momencie sala, no, jedna z najlepszych w Polsce i najlepsza w Krakowie. Także dzięki wielkie za ten odcinek. No i lecimy następny. Dzięki.